Właśnie. Gdzie jest Erod Knight? W zamku, w zbrojowni. Naprawdę. A co to za laseczka, Geralt? Triss Merigold, wydanie poprawione. To pani jeziora, bogini. Co tutaj robisz, pani? Czuwam. Twój ślub, Geralcie z Rivii, wart jest mojego błogosławieństwa. Dlatego będę tutaj i obdarzę was swoją łaską. Skąd wiesz o ślubie? Od naszej wspólnej znajomej, Syrenki Shenas. A skąd Shenas o nim wie? Tego już nie raczyła powiedzieć. Co u niej słychać? Choć minęło kilkanaście lat, wciąż nie może nacieszyć się swoimi nogami. A Agloval tym bardziej. Ślub jest dopiero jutro. Lubią spędzić trochę czasu w okolicy, poznać naturę, przespać się, zanurzając w wodach jeziora. Lubię, ale oczywiście przy tak głośnym towarzystwie nie sposób było zasnąć. Postanowiłam się więc przywitać i zaskoczyć mojego ulubionego Wiedźmina. Upraszam indulgencji, nasze zachowanie zaiste zasługuje na potępienie. Nic nie szkodzi. Tak, atrakcyjne towarzystwo w zupełności rekompensuje bezsenne chwile. Jezioro jest lodowate, nie jest ci zimno? Jeszcze jak? Coś proponujesz, Biały Wilku? Pani, nie mogłam trafić lepiej. Mamy tu taki zacny trunek, że w trymiga rozgrzeje ciało i dusza. Zwariowałeś? Do bogini ze spirytem? Alkoholu jeszcze nie próbowałam. <laughs> Dobra, Luke. Dzięki, Lukowski. <laughs> Hoż w mordę! A nie, to ona mówi. Hoż w mordę, świat jest taki piękny. Zaraza. No, tacy piękni kawalerowie, a żaden nawet się do mnie nie zbliżył. Nie podobam wam się? Pani, oczy twe jak klejnoty, błyszczą w świetle księżyca, wskazując drogę memu sercu. Może spróbuj lepiej? Pani, lico twe gładkie jak płatki róż. Wezmę cię statkiem w krainę burz. Nuda. Masz najlepsze cycki od Jarugi po Nilfgaard. O, <laughs> prawdziwy zdobywca. Chodź, mój małomówny bohaterze. Ogrzej mnie. No a to chuj. <laughs> Dobre! <laughs> O mój Boże! <laughs> Masakra! <laughs> Coś w tym jest, Patryk. Śpijcie kiedy się da, a wstawajcie tylko wtedy, gdy wołają. Macie rację, zatem do jutra. Jutro Geralt dostanie obróżkę z dwimerytu i kulę u nogi, ale za to jaką piękną kulę. Idź spać, Jaskier. <laughs>
Pierwsza panna z Wikowaro zawsze rada iść na siano.
Śpiewać.
Druga panna z Wikowaro daje chłopcom tylko rano.
<laughs>
Trzecia panna nie ma zasad, zawsze łasa na kutasa.
O mój Boże, uwielbiam go. Tego mi brakowało. <laughs> Gdzie ja idę spać w ogóle? Muszę się cofnąć. <laughs> Udało mi się to, co? O mój Boże, cudo. Wczuliście się, no nie? Czego mi brakowało? Łacha na kutasa? <laughs> Dużo krzyku. Oj, bardzo dużo. Hi, Jen. <gasps> Będą seksy? Uuu. Dzieci, zamknijcie oczy, bo nie wiem, co się dzieje teraz. Okej, nic się nie dzieje. Okej, spoko. Możecie otworzyć. O kuźwa. No jak nie ma dzieci, jak są dzieci?
Dosyć tego. Potrzebujemy tylko jej krwi. Nie! Nigdy więcej nie piję. Zwłaszcza wiedźmińskich samogonów. A ja zaraz spadnę z tego łóżka. Jasna cholera, nie mam kaca. Jak to możliwe? Myślałam, że będą seksy, no. Porozmawiaj z Yennefer. Yennefer! Gdzie są schody? Tu. Yennefer! To jest mod do Wieśka dwójeczki, który jest końcówką Wieśka trójeczki. Oczywiście, że hashtag Team Triss. Yennefer! No wreszcie wstałeś. Już traciłam nadzieję, że nasze czary na ciebie zadziałały. Chyba zbyt ważny dzień, żeby przeleżeć go w łóżku, hm? To już dzisiaj. Jen? Tak naprawdę kocham Triss i z tobą nie chcę być. Powiesz mi wszystko, ale jeszcze nie teraz. Poczekaj tylko trochę. Dziękuję za bicika. Dziękuję za bicika. Nie powinniśmy pomóc w przygotowaniach? To my powinniśmy się przygotować. Ktoś idzie. Oto wasze obrączki. Zgodnie z zamówieniem, wykonane z rogu jednorożca, kompletnie niezniszczalne. O mój Boże, z rogu jednorożca! Zgodnie z zamówieniem. Zapewne lepiej niż wczorajszy alkohol. Są piękne. Ile mamy ci zapłacić, Percival? To znaczy, Krzychu? Nie próbujcie. Dziękujemy. Dziękuję za biciki. Daj spokój, Wiedźminie. Musisz je dać Jaskrowi, skoro jest twoim świadkiem. Serdecznie gratuluję wyboru. Nie zdziwię się, jeśli obrączki zaginią w niewyjaśnionych okolicznościach. Za frajer pierścionki zrobił z rogu jednorożca! Nie może być aż tak nieodpowiedzialny chyba. Chodź, Jarpen, przesuniemy ten stół i... Ale ma ładną suknię ta niebieską. Iorweth? No to się kurwa zacznie. Nawet nie wiedziałem, gdzie są i czy żyją. Jaskier się popisał. Uuu, smacznego!
Witaj, książę Aglowalu oraz Szenas, jego piękna małżonko. Niezmiernie miło mi was powitać. Jak podróż? Muszę przyznać, że nie cierpię oddalać się od morza, ale dla ciebie zrobiłam wyjątek. Można rzec, żeś jest drugim najważniejszym człowiekiem w moim życiu. Ach, byłabym zapomniała. Czy jest tutaj ta trabadurka? Essie zmarła kilkanaście lat temu. To smutne. Czemu przybyliście sami? Dlaczego nie przybyliście w towarzystwie dworu? Pragnęliśmy wreszcie pobyć na osobowości przez dłuższy czas. To jest mod fanowski i nie ma w nim dubbingu. Jestem zaskoczony. Muszę przyznać, że zdziwiłem się, widząc was w głównych wrotach. Panicz Jaskier raczył nas powiadomić. Oczywiście mój mąż by tu nie przyjechał, ale przypomniałam mu twoje zasługi, Geralcie z Rivii. W końcu to dzięki tobie mam nogi. Rad jestem pani. Rozgośćcie się na sali. Zapraszam. Witam was w Kaer Morhen, Saskio i Iorwecie tam pewnie było. Przyznam, że byłem zaskoczony, kiedy Borg wspomniał, że przybędziecie razem, że w ogóle przybędziecie. No zgadzam się, Deadman. Jaskier trafił na nas, kiedy szukał mojego ojca. Chyba byłoby mu głupio nas nie zaprosić, ale ładne, ma te wszystkie twarz i w ogóle. Nie miałem jednak pojęcia, gdzie was znaleźć. A dlaczego miałbyś mieć Gwynblade? Przecież ledwo się znamy. Wybacz za bezpośrednio, Geralt. Iorweth nie chciał cię obrazić. Długo już jesteście ze sobą? Od obrad w Loc Muinne, kiedy Filipę zgarnęli Redańczycy, a Sheila uciekła, Czaroprys w lesie odnalazł mi Iorweth i razem uciekliśmy. Iorweth, jest tu Leto i Roche. Nie wchodź im w drogę. Dziwne, że się jeszcze nie pozabijali, ale to dobrze. Któregoś dnia sam ich dopadnę. Ten dodatek 8-10 godzin. Ostatnio, czego chcę na swoim weselu, to rozlew krwi. Któregoś dnia, Gwynblade. Obiecałem Saski, że potrafię się powstrzymać i dotrzymam słowa. Pamiętam też, że pomogłeś mi w Vergen, a potem oszczędziłeś moją ukochaną. Możemy nie być najlepszymi druhami, ale stać mnie na to, by nie sprawiać problemów.
Po prostu staraj się go unikać. Dołączcie do gości. Niedługo ceremonia. Czekaj, Sheridan, stary przyjaciel. Witaj, Sheridan, stary przyjacielu. Widzę, że ci się udało. Cieszę się. Straciliśmy wiele po drodze, ale przeżyliśmy. Nie pozwól, by żal ze zmarłych sprawił, byś zaczął zaniedbywać żywych. Widzieliście? Ta ręka się im tak samo ruszyła w tym samym momencie. Jemu i tej z tyłu. Triss Merigold, dobra. Widziałem cię w pół roku temu w Novigradzie. Pomagała mi w znalezieniu Ciri. Ciri? To bardzo długa historia. Rozumiem, ale mamy na to wiele czasu. Do zobaczenia. Witaj, Shani. Shani! Nie mogłam uwierzyć, gdy Jaskier mi powiedział. Żenisz się? Ty? Ja? I nie ma odwrotu. Spróbowałbyś. Ja nie jestem czarodziejką, ale one raczej źle znoszą ucieczki. Mam w tym doświadczenie. Jestem specjalistą. Ha, specjalistą. Ładnie powiedziane. Wybacz mi, ale jestem potwornie zmęczona. Muszę usiąść, a potem poszukać tego darmozjada Jaskra. Słyszałam, że znalazł sobie nową narzeczoną. Nie żartuj, to wygląda na poważną sprawę. Geralt, poważna to będzie, jeśli zobaczę pierścionek na jego palcu. Czyli najpewniej się nie doczekam, bo słyszałam, że tobie to zajęło ponad ćwierć wieku. Jesteście siebie warci. Baron Freixenet i... Czołem, Geralt. Niespodziewany widok, co? Mam 5 córek, ale najstarsza z nich zaopiekowała się resztą w domu. Za długa droga dla takich latorośli. Wiesz, że niedawno miałem przypadek podobny do twojego? Nie dworujesz sobie ze mnie, Geralt? Gdzieżbym śmiał? Kilka miesięcy temu w Toussaint poznałem dziewczynę zaklętą w wilgę. Klątwa wydawała się być identyczna jak twoja. I co, uratowałeś ją? Ach, głupie pytanie. Oczywiście, że tak. Trafnie. Co robiłeś przez te lata? Siema, Spartus, cześć, cześć! No to miejmy nadzieję, że będą negatywne, co? Cieszę się i ty również się ciesz, że nie zmarniałeś w tym rowie. No oczywiście, że stoi przede mną mój wybawca. Dzięki ci składam po stokroć, bo i nie był to pierwszy raz.
Widzę, że spodziewacie się kolejnego dziecka. Widzę, że A, to już powiedział. Ani chybi będzie teraz syn. A już ci, taki syn, co zwał się będzie Melissa. Rozgośćcie się, niedługo zacznie się ślub. Nie ma problemu, Luke. Vincent i Carmen Mace. Witajcie w Kaer Morhen. I my witamy, Geralt. Moje gratulacje, Wiedźminie. Chociaż byłam naprawdę zdziwiona, gdy przeczytałam nazwiska na zaproszeniu. Yennefer z Vengerbergu? Yennefer z Vengerbergu, czarodziejka. Widzę, że gusta ci się nie zmieniły. Tobie też nie. Tęskniłeś za wilkami, co? Poznaj Siemka. Mamy teraz tylko trochę mniej futra w łóżku. Ale zobaczymy, nie planuję na razie. Oczywiście, że go lubię, głupku. Usiądźcie. Niedługo zaczynamy. Piękna twierdza. Cieszę się, że umknęłaś łowcom czarownic, Abigail. Zdążyłam nabrać doświadczenia. Minęło trochę czasu. Albo do 17, albo do 18. Zobaczymy jeszcze. No to super, Michu, gratuluję. Podobno maczałeś w tym swój wiedźmiński miecz. To nie ja, to przeznaczenie. Ha, nie drwij, Geralt. Nie drwię i zapraszam do środka. Rozgość się. Geralt, chodź rozstawiać stoły. Idę, Jen. A, czyli zwracasz klawiaturę. Myślałam, że ci dadzą nową. Witaj, Ciri, ale się stęskniłem. Przed bitwą nie mieliśmy nawet chwili, żeby porozmawiać. Niech ci się przyglądnę, wielkoludzie. Nauczyłeś się już jeździć na łyżwach? Widzę, że blizny nadal są widoczne. Ty za to piękna jak pierwszy śnieg. Słodzisz mi zupełnie jak kiedyś, nic się nie zmieniłeś. On pozapraszał prawie każdego, słuchaj, bo zgubił listę Geralta. Do twarzy ci. Ciri, masz czas na spacer? Dolina jest teraz piękna. Czemu nie? Dopiero świta.